Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 2 sierpnia, moje urodziny. Tadam! Wstawiam Wam tutaj mojego snapa z urodzin. Słuchajcie, przyszłam się tylko z Wami na razie przywitać, mam samą baterię, muszę podłączyć kamerę do ładowania. I chciałam, a właśnie, a propos snapa, to chciałam Was zaprosić na mojego Snapchata, po prostu karakorolla. Zapraszam Was tam bardzo, bardzo serdecznie. Jestem, słuchajcie, na razie tak się, znaczy nie tyle, że cieszę, ale tak bawi mnie ten Snapchat. Są tak śmieszne, słuchajcie, filtry, że naprawdę sama się nie spodziewałam. Pierwszego dnia jak założyłam, oczywiście nie wiedziałam, o co tam chodzi, ale przyjechał do mnie kuzyn i poprosiłam, żeby po prostu wszystko mi wytłumaczył. To po prostu jak zobaczyłam te filtry, to płakałam ze śmiechu, naprawdę z pomidora, po prostu mój ulubiony filtr, naprawdę mega. No i tak jak mówiłam, dzisiaj są urodziny, robimy małą taką imprezę, słuchajcie, łączoną, ponieważ dzisiaj są moje 27 urodziny, jutro mój syn kończy pół roku, a pojutrze jest nasza czwarta rocznica ślubu, dlatego dzisiaj robimy taką łączoną imprezę. No i oczywiście postaram się Wam pokazać i tylko będę mogła. To tyle, później się jeszcze z Wami połączę. Ja już się ogarnęłam w sensie twarzowym, chociaż tutaj trochę też, bo byłam poprzednio w piżamie. Zobaczcie na tego chłopaka, jak sobie radzi z siedzeniem. Łapiesz mamę za ręce? Tak sobie siedzę, a jutro kończę pół roczku, tak? Kończę pół roczku jutro? Kończę jutro pół roczku. Zabawki damy tutaj. Kolega będzie się tutaj bawił. Ty, piękny, piękny chłopaku. Jest już godzina 11:22. Powinnam tak nagrywać ciągle, bo tam mam światło, kurde. Wiecie, to chyba sobie tu usiądę sobie tak około mojego syna. Syna, syna! Krzykacz! Mam makijaż bardzo, bardzo prosty, tylko kreskę. Ostatnio jakoś, wiecie, może to przez to, że to jest lato, w ogóle nie mam ochoty na nakładanie cieni na powiekę. Mam tylko taki po prostu jasny, matowy i świecący cień na powiece. Rzęsy, słuchajcie, mam takie sobie, bo one już są trochę stare i nie wyglądają chyba za fajnie. Muszę sobie jakieś kupić, jak znacie jakieś fajne, to polećcie mi koniecznie. Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o mój prezent urodzinowy, to ja już mam mój prezent urodzinowy od już jakiegoś czasu, ale nie mam go tutaj przy sobie, zaraz Wam pokażę. Ja, słuchajcie, na swoje urodziny w tym roku zdecydowałam, że będzie to telefon. To nie jest oczywiście tylko i wyłącznie prezent mój urodzinowy, ale między innymi również Bo ja dostaję zawsze pieniądze na urodziny, to właśnie te pieniążki wędrują na konto tego telefonu. Bardzo chciałam iPhone'a 6, zastanawiałam się nad piątką, że może nie porywać się od razu na szóstkę, ble, ble, ble. Ale stwierdziłam, że jak będę miała piątkę, to i tak ciągle będę myślała jeszcze o tej szóstce. Wiem, że niedługo wychodzi siódemka, ale siódemki póki co mieć bym nie chciała. Szóstka myślę, że mi wystarczy. I ja mam pojemność 64 giga. Zastanawiałam się też na 128, właściwie nie wiem, dlaczego nie kupiłam tej największej pojemności. Proszę. Królik. Królik, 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 królik. <laughs> Hej, proszę. No i tak. Czy coś jeszcze chciałam? Muszę w ogóle usiąść sobie sama na spokojnie i wtedy do Was coś tam pogadam, poprzypominam sobie, co chciałam Wam jeszcze poopowiadać.
Lodówkę i postęp problem tym, że te przedmioty zapychają urządzenia do filtrowania wody. I chodzi już o top śmieci, woda wraca.
Burak przyciągnął. Wygląda to jak burak śmieci.
Czyli tak jak powinna. Tyle odpadów trafia do miejskiej kanalizacji w ciągu 4-5 dni.
Chcemy poruszyć sumienia łodzian, dlatego pokazaliśmy śmieci, które trafiają do toalet, a powinny lądować w koszach na śmieci.
Autorka instalacji nie mogła narzekać na brak materiałów.
To, co dostałam i to, co zobaczyłam, to złapałam się za głowę. Na przykład zaskoczył mnie kompletnie garnitur.
Są też toster, żelazko, klawiatura komputerowa.